Wiecznie ciekawe bajki. Dzielny ołowiany żołnierzyk.
Oh, it's you. Hi.
Ach, to wy, cześć. Czekacie na swoją ulubioną bajkę? Oto ona, Dzielny Ołowiany Żołnierzyk.
All clear.
I can't wait to see Michael's
Ciekawe, co powie Michael, kiedy otworzy pudełko.
This should be a birthday to remember.
Tak, to na pewno będą pamiętne urodziny.
What is it? Come on, hurry, open it.
Co to? Szybko rozpakuj.
Look, Sadie. Tin soldiers.
Spójrz, Sadie, ołowiane żołnierzyki, cała armia.
Yay! A whole army. Oh, Michael, with cute little jackets and gold buttons.
Jakie wspaniałe mundury i złote guziki.
This squad will guard the castle wall.
Ten oddział będzie bronił zamku.
Lieutenant, dig in by the lake.
Poruczniku, zajmij pozycję przy jeziorze.
Ballerina, dig in to protect the tea and muffins and guard 'em from the enemy.
Baletnica, ochraniaj herbatę i bułeczki przed nieprzyjacielem.
Sadie, I'm giving orders.
Sadie, ja wydaję rozkazy.
Sorry.
Przepraszam.
Okay, all soldiers have now reported for duty.
Wszyscy żołnierze zameldowali się na służbie, oprócz...
Wow, one leg.
O, jednonogi żołnierz, na pewno dzielnie walczyłeś.
You must have seen some action. He must be a hero.
On musi być bohaterem.
You stood your ground no matter what the odds.
Broniłeś dzielnie swojej pozycji, więc nazwę cię Dzielny Ołowiany Żołnierzyk.
So you must be a steadfast tin soldier. Uh, isn't he grand?
Czyż on nie jest wspaniały?
We need someone as brave as you on lookout.
Ktoś tak dzielny jak ty może stać na straży.
Michael, Sadie, your oatmeal's getting cold.
Michael, Sadie, śniadanie stygnie.
Remember, Lieutenant, hold that position.
Pamiętaj, poruczniku, utrzymaj pozycję.
Yes, sir.
Tak jest.
First mission.
Moja pierwsza misja.
Uh, pardon my asking, sir, uh, but about that good fellow.
Przepraszam, chciałem zapytać o tego żołnierza.
Ah, yes, one of our best chaps.
Ach tak, to jeden z najlepszych.
Did he lose his leg in battle?
Czy stracił nogę w walce?
Not quite. Bit of a mix-up at the factory, I'm afraid.
To chyba jakieś kłopoty w fabryce, robotnikowi zabrakło ołowiu.
Toy maker ran out of tin. Still, he's quite a trooper.
Ale to i tak świetny żołnierz.
Soldier's Handbook, Section five.
Kodeks żołnierski, rozdział piąty.
A soldier always carries out his orders.
Żołnierz zawsze wypełnia rozkazy.
Hold this position.
Utrzymać pozycję.
Hold this position.
Utrzymać pozycję.
Hold this position. Halt! Who goes there?
Stój, kto idzie? To znaczy, kto tańczy?
Uh, I mean, who dances there? And on just one leg, like me.
I ma tylko jedną nogę, jak ja.
Oh.
Good evening, Lieutenant.
Dobry wieczór, poruczniku.
Care to dance with me?
Zatańczysz ze mną?
Oh, yes. I...
Tak, ja nie mogę.
I can't. Sorry, ma'am.
To wbrew przepisom.
Against regulations.
I see you've noticed our little ballerina.
A więc zauważyłeś naszą baletnicę?
Noticed. I...
Zauważyłem?
Well, a good soldier's observant.
Cóż, dobry żołnierz jest spostrzegawczy.
Perhaps I could arrange an introduction.
Może mógłbym was sobie przedstawić.
Who? Me?
Mnie, jej?
But I'm just a tin soldier.
Ale ja jestem tylko ołowianym żołnierzykiem.
So?
To co?
She lives in a castle, and I only live in a box.
Ona mieszka w pałacu, a ja w pudełku.
I repeat, so?
No i co z tego? I ona jest taka piękna.
So she's so, so beautiful.
You may have more in common than you think.
Myślę, że macie ze sobą więcej wspólnego niż sądzisz.
That's true.
To prawda.
She does have just
Ona ma tylko
two legs.
dwie nogi.
Oh, what would she think of me?
Co ona sobie o mnie pomyśli?
Well, you'll never know until you ask.
Nie będziesz wiedział, jeśli nie zapytasz.
Oh, if only I could.
Gdybym tylko mógł.
I am a steadfast
Jestem dzielnym żołnierzykiem.
and though I'm only made of tin,
I choć jestem z ołowiu, potrafię być bardzo odważny.
I can be brave with Nerves of steel, but I can't understand how she makes my heart feel.
Ale nie potrafię zrozumieć, w jaki sposób ona poruszyła me serce.
I've never felt this way before.
Nigdy przedtem tak się nie czułem.
It makes my tin heart skip a beat.
Moje ołowiane serce bije mocno.
If this is love, then I want to feel more.
Jeśli to miłość, to nadal chcę się tak czuć.
My knee gets weak, my spirit sore. I've never felt this way before. I am a steadfast soldier, but I've never felt this way before.
Look, Michael, your poor soldiers have been standing guard all night.
Michael, spójrz, biedni żołnierze stali na straży całą noc.
It's their duty.
To ich obowiązek.
Yes, but even soldiers get tired.
Tak, ale nawet żołnierze bywają zmęczeni.
You're right.
Masz rację, zasługują na odpoczynek.
They deserve a weekend back. And we'll have a grand ball for all the toys.
Tak, wyprawimy wielki bal, na którym wszyscy będą tańczyć.
A party where everyone will dance. I just knew you'd be an excellent dancer.
Wiedziałam, że będziesz wspaniałym tancerzem.
Really? I've never tried it before.
Nigdy wcześniej tego nie próbowałem.
You have a wonderful sense of rhythm.
Masz wspaniałe poczucie rytmu.
I do. Well, I suppose it's from marching.
Myślę, że to dzięki maszerowaniu jesteśmy dobrze wyćwiczeni.
We soldiers are well drilled, you know.
Wouldn't you like to do something besides march and guard all day?
A nie chciałbyś robić czegoś innego oprócz maszerowania i stania na straży? Dosyć tych bzdur, powtarzam, dosyć. Odejdź, żołnierzu, ona moją musi być.
Oh, Jack, you leave us alone, you...
Ty, pajacu, zostaw nas w spokoju.
you meanie.
Ty złośliwy... Nie chowaj się za swojego żołnierza, bo i tak jako żona będziesz do mnie należeć. Wyjść za ciebie?
Marry you? Never!
Nigdy.
This is most improper. I advise you to retreat.
To bardzo nietaktowne, radzę ci się wycofać. Możesz być ołowianych żołnierzy ozdobą, ale poczekaj tylko, aż policzę się z tobą.
That Jack is such a wicked...
Ten pajac jest taki niedobry.
Yes, and a rather bad-mannered thing at that.
Jest źle wychowany.
And he's a coward besides.
A poza tym jest tchórzem.
Nothing at all like you.
Zupełnie nie taki jak ty.
Well, as Soldier's Handbook Section nine states, a soldier is courteous and courageous.
Cóż, rozdział dziewiąty kodeksu żołnierskiego mówi, żołnierz jest rycerski i odważny. Myślisz, że twój żołnierz jest niezwyciężony, lecz po moim ataku będzie przerażony.
Hup, two, three, four.
Raz, dwa, trzy, lewa.
Michael, you should see the big smile on my ballerina's face.
Michael, szkoda, że nie widzisz, jaka uśmiechnięta jest moja baletnica.
That's funny. My tin soldier looks happier, too.
To zabawne, mój żołnierzyk też wygląda weselej.
He must like his new post as window scout.
Chyba podoba mu się warta na oknie.
Soldier's new duty is
Żołnierz na oknie pełni straż, więc w siną dal wyprawić go czas.
Ah! My soldier!
Mój żołnierzyk.
That's one tin soldier.
Jednego żołnierza za okno wysłałem, mężem baletnicy już prawie się stałem.
Soldier's Handbook, Section four.
Kodeks żołnierski, rozdział czwarty. Żołnierz zawsze stoi na baczność.
A soldier is upstanding. This simply won't do.
To się nie uda.
Michael could save me if I just cried out, here I am!
Michael zobaczyłby mnie, gdybym zawołał, jestem tutaj.
He must be here someplace.
On musi tu gdzieś być.
Except for Soldier's Handbook, Section two, a soldier never cries out.
Ale kodeks żołnierski, rozdział drugi. Żołnierz nigdy nie wzywa pomocy, nawet gdyby zardzewiał.
Even if he might rust.
Michael, come inside this instant.
Michael, wracaj natychmiast.
But my tin soldier!
Ale mój żołnierzyk...
You can find him when the rain stops.
Możesz go znaleźć, jak przestanie padać.
Besides, he's not going anywhere.
Przecież on nigdzie nie odejdzie.
I must return to my post and my ballerina.
Muszę wrócić na posterunek i do mojej baletnicy.
Soldier's Handbook, Section five, a soldier is resourceful.
Kodeks żołnierski, rozdział piąty. Żołnierz musi być pomysłowy.
Shoo! Get! Get out of here!
Sio, zmykaj stąd, do budy.
Look, Pete, a toy sailor.
Ojej, ołowiany żeglarz.
It's a soldier, dummy, a tin soldier.
To jest żołnierzyk, Tony, ołowiany żołnierzyk.
Yeah, and I say he's a sailor.
A ja mówię, że to żeglarz.
Oh, yeah?
Tak?
So where's his boat?
A gdzie jest jego jacht?
Right here. It's his very own battleship.
Oto on, to stary okręt wojenny.
Oh, I'll never get back to my ballerina now.
Teraz już nigdy nie wrócę do mojej baletnicy.
Say, Tony, know what every battleship needs?
Wiesz, czego potrzebuje okręt wojenny?
A battle!
Wojny.
Good heavens, I've got to think.
Ojej, muszę pomyśleć.
Let's see.
Kodeks marynarza, rozdział dwunasty.
Basic seamanship, section twelve, red sky at night, sailor's delight.
Niebo czerwienią rozbłyskuje, żeglarz się raduje.
No, that's no help. Ah, basic seamanship, section one, any port in a storm.
Nie, to nie pomoże. Rozdział pierwszy. W czasie sztormu każdy port dobry.
My, this isn't at all by the book.
Oj, nie o takim porcie mówił kodeks.
So, a stranger in something of a hurry, eh?
Cóż to, śpieszący się nieznajomy?
Do we have our traveling papers, Admiral?
Czy ma pan dokumenty podróży, admirale?
<laughs>
Papers?
Dokumenty?
Well, you see, I must return to my post.
Wiesz, muszę wrócić na posterunek.
Of course, I sympathize completely.
Oczywiście, doskonale rozumiem.
Papers?
Dokumenty.
Sorry.
Przykro mi.
No papers?
Brak dokumentów.
Oh, you hear this, Louis?
Słyszysz, Louis?
Uh, well, <laughs> I must get back to save a ballerina from a most unpleasant jack-in-the-box.
Muszę wrócić, by ocalić moją baletnicę z rąk okropnego pajaca.
Very sweet, I'm sure.
Rozumiem.
But as the Admiral doubtless knows, only smugglers travel without suitable documentation.
Ale z pewnością wiesz, admirale, że tylko przemytnicy podróżują bez dokumentów.
Mm-hmm.
Przemytnicy?
And I'm afraid smugglers must pay.
Przemytnicy muszą ponieść karę, którą wymierzy Louis.
And Louis is the one that collects. <laughs>
Przemytnicy.
Soldier's Handbook, Section nine.
Kodeks żołnierski, rozdział dziewiąty.
A soldier's aim is true.
Celem żołnierza jest prawda.
Ah! Gate crasher!
Przekroczył bramę.
Uh-oh! An enemy charge!
Atak nieprzyjaciela.
A soldier knows when to cut his losses.
Żołnierz wie, jak sobie radzić.
Prepare to meet your water, Louis!
Przygotuj się na kąpiel, Louis.
Rascal!
A to łotr, przemytnik. Nie ma przemytnika?
Rascal!
Wstrętny łotr, przemytnik.
At last, an end to this frightful sewer.
Nareszcie koniec tego okropnego kanału.
That sounds almost like a waterfall.
To brzmi jak wodospad.
Section eleven.
Rozdział jedenasty.
Tin soldiers tend to go down with their ship.
Ołowiany żołnierz idzie na dno ze swoim statkiem.
Let no one say I blinked an eye.
Nie mrugnę nawet okiem.
I only wish I could have seen my ballerina dance just one more time.
Szkoda tylko, że nie zobaczę już tańczącej baletnicy.
Michael, do your soldiers want to watch our ballet?
Michael, czy twoi żołnierze chcą obejrzeć balet?
Oh, they're too sad to play, Sadie, since they lost their steadfast tin soldier.
Oni są zbyt smutni, żeby się bawić, Sadie, bo stracili swojego dzielnego, ołowianego żołnierzyka.
I think she misses him too.
Myślę, że ona też za nim tęskni.
He'll come back.
Ale on wróci. Wiem, że wróci.
Heroes always do, but he's lost. How could he ever find his way back?
Zgubił się. Jak znajdzie drogę powrotną?
Michael?
Michael, Sadie?
Who'd like to go on an adventure?
Kto chce się udać na wyprawę?
What kind of adventure, Father?
Na jaką wyprawę, tato?
The fishing kind.
Na wędkarską wyprawę.
Yay, come on, Michael.
Chodź, Michael.
All right. I guess the men need a rest anyway.
Dobrze, żołnierze też potrzebują odpoczynku.
That's what I want to hear.
Idziemy. To właśnie chciałem usłyszeć.
Ballerina, don't be sad.
Baletnico, nie smuć się, być żoną mą nie będzie źle.
To be my wife should make you glad.
No, never, never, never.
Nie. Nigdy, nigdy, nigdy.
Never say never.
Nigdy nie mów nigdy.
Never, ever, ever. My pretty ballerina, you soon will be my own.
Moja piękna baletnico, wkrótce będziesz moją żoną, więc nie stawiaj oporu, panienko.
So don't resist, my little miss. You'll dance for me alone.
No, no, Jack, no, no way, that you'll never see.
Nie, nie, tak się nie stanie.
'Cause I'm in love with my soldier boy and he's in love with me.
Bo ja kocham mojego żołnierzyka, a on kocha mnie.
<laughs> We'll see about that.
To się jeszcze okaże.
Your soldier's lost in action.
Twój żołnierz poległ w walce i nigdy nie wróci, więc masz szansę tańczyć tylko dla pajaca.
He's never coming back. And there's no chance he'll see you dance. You'll only dance for Jack.
No, no, Jack, no, no way, why can't you let me be?
Nie, nie, pajacu, zostaw mnie. Bo ja kocham swojego żołnierzyka, a on kocha mnie.
I'm in love with my soldier boy, he's coming back, you'll see. Oh, I'm in love with my soldier boy.
Bo ja kocham swojego żołnierzyka i on należy do mnie.
His heart belongs to me.
You might feel I'm much too scary.
Możesz myśleć, że jestem tchórz, ale poślubię cię dziś i już.
I don't care. Tonight we marry.
I'll make my ballerina proud of me.
Moja baletnica będzie ze mnie dumna.
A soldier always stands steadfast.
Żołnierz jest zawsze dzielny.
Nothing but clouds and...
Nic, tylko chmury i kto idzie, żaba czy wróg?
Ribbit, who goes there?
Just a tin soldier, actually.
Tylko ołowiany żołnierzyk.
Ribbit, where you sailing to, Governor?
Ahoj, dokąd płyniesz?
Back to my ballerina.
Wracam do mojej ukochanej baletnicy.
To my love. Pardon me, sir.
Przepraszam pana.
Frog Rotten's the name.
Jestem żaba Frog Robinson.
Permission to come aboard?
Czy mogę wejść na wasz pokład?
Granted, hop to it, Governor.
Zezwalam, skakuj.
Now, this voyage of yours, is it dangerous?
Czy ta twoja wyprawa jest niebezpieczna?
Indeed. A true test of bravery and courage.
Tak, to prawdziwy sprawdzian odwagi.
No, Governor, then we're just the frogs to assist you.
Więc właśnie my powinniśmy ci towarzyszyć.
<laughs> How considerate.
Naprawdę, jak to miło.
Naturally, a frog would as soon fight a dangerous battle as eat a bucket of flies.
Niebezpieczna bitwa dla żaby to jakby zjeść wiadro much.
Frogs are great.
Żaby są dzielne, żaby są waleczne.
Frogs are grand.
W kłopotach zawsze pomagają.
In troubled waters, we lend a hand. It's frog for one and frog for all.
Jedna żaba za wszystkie, wszystkie za jedną.
We'll have to help.
Wystarczy zawołać, a zaraz się zjawimy.
Give a frog a call.
Raz, dwa, raz, dwa, odważne żaby idą do boju. Żaby są dzielne i bronią każdego.
Frogs are brave when times are bad, defending home and an Indian lad.
Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
It's
Raz, dwa, raz, dwa, żaby poradzą sobie w każdej walce. Wystarczy tylko zawołać.
down row, give a froggy a call.
My, you frogs sound most heroic.
Brzmi to bardzo bohatersko.
Can we start now, then?
Czy możemy już wyruszyć?
Yes, but, but shouldn't we do a bit more singing?
A może jeszcze trochę pośpiewamy?
Right, that's a great idea. A bit more singing.
Oh, singing indeed.
Well, if you think it best.
No, jeśli naprawdę musicie.
Frog
Bracia żaby?
hungry fish.
Głodna ryba na horyzoncie.
Whoa, look out for that big one. Hey, mouth on him.
But, sir, shouldn't we prepare for battle?
Czy nie powinniśmy stanąć do walki? Ale ktoś mógłby zrobić sobie krzywdę.
Somebody could get hurt.
But aren't frogs bold and brave?
Przecież żaby są odważne.
Yes, very brave.
Jesteśmy bardzo odważnymi śpiewakami. A teraz niech każda żaba dba o siebie.
Just at the moment.
Show yourself!
Stawaj do uczciwej walki, rybo.
Soldier's Handbook, Section six.
Kodeks żołnierski, rozdział szósty.
Even without ammunition, a soldier fights on.
Kiedy zabraknie amunicji, żołnierz walczy dalej.
Swallowed by the enemy!
Połknięty przez wroga.
This is serious.
To poważna sprawa.
Well then, Soldier's Handbook, Section nineteen.
Kodeks żołnierski, rozdział dziewiętnasty.
Submarine attack?
Atak łodzi podwodnej?
No.
Nie.
Section twenty-two.
Rozdział dwudziesty drugi.
How to cook fish?
Jak ugotować rybę?
I don't think so.
Nie, to na nic.
Oh, so this is how it ends.
A więc to koniec.
Well, at least my last thoughts will be happy ones.
Moje ostatnie myśli będą szczęśliwe.
No matter what, my ballerina will always dance in my heart.
Mimo wszystko moja baletnica zawsze będzie tańczyła w moim sercu.
Hold your stations!
Uwaga, utrzymać pozycję, niebezpieczeństwo.
Steady as she goes! All hands on deck!
Wszyscy na pokład.
Oh, he's a beauty, Michael.
Piękna ryba, Michael.
Abandon ship!
Opuścić okręt.
Father, Sadie!
Tato, Sadie, spójrzcie.
My tin soldier!
Mój ołowiany żołnierzyk.
But that can't be.
To niemożliwe.
It is. He's found his way back.
Tak, możliwe, znalazł drogę powrotną.
This calls for a celebration.
Trzeba to uczcić.
How does a fresh fish dinner sound?
Co powiecie na obiad ze świeżej ryby?
No, the fish was part of the soldier search and rescue team.
Ale ta ryba była członkiem drużyny ratunkowej.
Yes, can't we set him free, please?
Czy możemy ją wypuścić?
Rescue team?
Członek drużyny ratunkowej?
<laughs> All right.
No dobrze, wracaj, rybo.
Back you go.
Well done, Private Fish.
Wspaniale, szeregowy rybo.
Yay!
Please, enough.
Proszę, już wystarczy, żołnierz powinien zawsze być skromny.
A soldier must always remain humble.
Tin soldier, you're better than the best.
Żołnierzyku, jesteś najlepszy z najlepszych.
You really think so?
Naprawdę tak myślisz?
Then maybe now I should ask you...
Może teraz powinienem zapytać cię...
Ask me what?
O co zapytać? No dalej, pytaj.
Would you please be my wife?
Czy zechcesz zostać moją...
Go on.
Mów dalej, zapytaj ją.
What I mean to say is, will you please...
Chciałem zapytać, czy mnie po, po, po...
<clears throat> Section twelve eleven, a soldier always stands his ground.
Rozdział dwunasty. Żołnierz zawsze broni swej pozycji.
How about I ask you a question?
Czy mogę o coś zapytać?
At ease.
Tak, oczywiście.
I mean, yes, of course.
Will you marry me?
Czy mnie poślubisz?
Yeah!
No i co, żołnierzyku?
Yes.
Tak, tak, poślubię.
Yes, I will.
Nie. Ona jest moja, chcesz czy nie, więc odejdź i zostaw ją mnie.
No time for handbooks now.
Nie czas teraz na kodeksy, żołnierze, formować katapultę.
Soldier Brigade, form catapult.
Her dress!
Jej sukienka spłonie.
It will...
This tin heart, it will melt.
Jego ołowiane serce się stopi.
Oh, no, oh.
Oh. The tin soldier would never leave his post.
Żołnierzyk nigdy nie opuściłby stanowiska, musiał spaść.
He must have fallen. Oh, Michael, you don't think he and the ballerina...
Nie myślisz chyba, że on i baletnica stopili się?
No! No, they couldn't have!
Nie, nie mogli.
Wait, I hear something.
Chwileczkę, coś słyszę.
Yes, it sounds like ticking.
Tak, to brzmi jak tykanie.
It's them!
To oni.
Good work, Tin Soldier!
Wspaniale, żołnierzyku, osłoniłeś się od płomieni.
You shielded her from the fire. Yes.
Tak.
He risked his life to save his true love.
Ryzykował życiem, by ocalić swoją ukochaną.
And in recognition of your bravery, I hereby promote you to captain of all the toy soldiers.
W uznaniu twej odwagi awansuję cię na kapitana wszystkich ołowianych żołnierzyków.
And now they'll be husband and wife forever.
I teraz będą już mężem i żoną na zawsze.
Kiss her.
Pocałuj ją. Tak, żołnierzyku, pocałunek na szczęście.
Um, uh, Soldier's Handbook, section ten.
Kodeks żołnierski, rozdział dziesiąty.
A good soldier
Dobry żołnierz nie zawsze trzyma się kodeksu.
Doesn't always go by the book. Mwah. Wow, that was one of my favorite timeless tales.
To była jedna z moich ulubionych bajek.
Well, see you around next time.
Do zobaczenia przy innej bajce.
Bye.
Cześć!